Witam bardzo serdecznie i cieszę się, że mogę tutaj w waszym gronie podzielić się pewnymi refleksjami. Ksiądz Piotr zapowiedział, że będzie o Eucharystii, no więc nie mam wyjścia. Ale chcę to złączyć <laughs> oczywiście z Kongresem Eucharystycznym. Zauważcie, że w naszej archidiecezji został zapowiedziany Kongres Eucharystyczny. No <laughs> właśnie, Kongres Eucharystyczny, czyli związany z Eucharystią. I z tego są pewne konsekwencje, ponieważ spróbuję troszkę przywołać to, co w naszej archidiecezji zostało podkreślone, ale w głównej mierze <laughs> zatrzymam się na tym, co należy <laughs> do istoty kongresów eucharystycznych na podstawie dokumentów Kościoła Powszechnego. To dla nas też jako pewne wyzwanie i myślę, że <clears throat> też zobaczycie, że tutaj chodzi o bardzo ważną rzecz, która wynika właśnie z pogłębienia tematu Eucharystii w czasie kongresu. Krótko mówiąc, pierwszy kongres eucharystyczny odbył się <clears throat> w 1881 roku w Lille we Francji. Zgromadził kilkanaście tysięcy ludzi. Ale istotne było co? Że papież Leon XIII widział wielką potrzebę tego typu inicjatyw duszpasterskich, bo już 2 lata wcześniej dokładnie powołał i dokładnie określił zadania Komitetu Papieskiego, który ma te <clears throat> kongresy eucharystyczne organizować. Zauważmy, jeżeli to jest druga połowa XIX wieku, to są czasy, kiedy bardzo mocno wchodzi w życie społeczne problem ateizacji. Rozwija się bardzo mocno ruch marksistowski. I <clears throat> wojny, Francja staje się wtedy jednym z pierwszych krajów o <clears throat> ustawodawstwie właśnie ateistycznym. I w innych krajach te ruchy też się pojawiają. I stąd oczywiście cała działalność masonerii w tym okresie czasu, pamiętamy Kwestia Watykanu, no to tylko chcę zaznaczyć. I w tym kontekście Kościół przez nauczanie tego mądrego papieża Leona XIII właśnie Kościół mówi, no co nam trzeba? Zaczerpnąć od Chrystusa. I kongresy eucharystyczne od samego początku charakteryzowały się z jednej strony pogłębieniem wiedzy doktrynalnej na temat obecności Chrystusa w Eucharystii i pogłębienie pobożności eucharystycznej. To było jasne. Drugi ważny temat to było też danie świadectwa na zewnątrz i stąd pojawił się od razu temat procesji eucharystycznych, tak żeby też innym, no właśnie ateistom, dać do poznania, że my mamy pewną wartość, którą się możemy podzielić. Zaangażowano w to nawet przecież i <clears throat> władze, między innymi cesarz austriacki szedł w procesji, później w innym z kongresów. No i trzecia rzecz, od samego początku w kongresach eucharystycznych ważnym elementem była sprawa działalności charytatywnej, która wynikała właśnie z Eucharystii. Ja o tym szczególnie chcę potem mówić, no ale na razie zatrzymajmy się na tym, co tutaj nasz Kościół o tym mówi. Tak z ciekawości też powiem, że i w Polsce odzew był bardzo mocny i w samym okresie międzywojennym naliczyłem 25 kongresów o zasięgu diecezjalnym, czyli był to bardzo mocny ruch, który gdzieś wpływał na życie religijne całego Kościoła w Polsce. Nasz kongres, jak dobrze wiemy, <clears throat> rozpoczyna się, tak zapowiedział ksiądz arcybiskup, Wielki Czwartek, mszą świętą Krzyżma, a skończy się 15 czerwca. No i też i związane to będzie z beatyfikacją księdza Sługi Bożego, księdza Rapacza. Ksiądz arcybiskup wyznaczył dwa cele. <clears throat> Mianowicie odnowienie więzi człowieka wierzącego z Chrystusem, z Chrystusem obecnym realnie w sakramencie Eucharystii. No to jest oczywiście związane z tym, że jesteśmy bardzo przyzwyczajeni do Eucharystii. Ona jest tak na co dzień i z tego względu potem nam powszednieje. Nie ma wiele, wiele tych skarbów, mimo że są skarbami, no Później nie traktujemy ich poważnie, ale często to jest zbywane i ta kwestia <clears throat> odnowienia tej więzi, więzi człowieka, to też zostało ładnie określone, ale no właśnie tutaj ksiądz arcybiskup rzeczywiście jest takim bardzo precyzyjnym, jeżeli chodzi o nazewnictwo. Odnowienie więzi człowieka z Chrystusem. Nie wiadomości, prawda? Ale tu chodzi o więź z Chrystusem obecnym w Eucharystii. No jest też drugi temat, który zawsze istnieje w kongresach eucharystycznych, czy krajowych, czy międzynarodowych, mianowicie potrzeba dania znaku wobec innych. Dzisiaj widzimy, że to jest też konieczne i w naszym kraju jak najbardziej. Jednak problem tego, że wiara chrześcijańska, szczególnie to, co takie trudne, prawda, bo przecież wiara w Eucharystię wcale nie jest łatwa, no i w pewnym momencie no może jest i wyśmiewane nieraz w różnych środowiskach. I musimy to tak ukazać, że dla nas, że nie tylko my wierzymy, ale że dla nas ta obecność tak wyrażona ma naprawdę wartość. To przynajmniej dla niektórych pozostanie wymownym znakiem. No i dlatego też tutaj trzeba przemyśleć sposób przeprowadzenia tych procesji zewnętrznych, wszystkich takich zewnętrznych uroczystości, żeby to nie był tylko festyn, ale żeby to było wyznanie wiary, bo to pociąga, to pociąga. Hasło kongresu to jestem z wami, prosta rzecz, no w każdym bądź razie to też wymaga też refleksji. Właśnie tutaj druga część tego hasła to jest przesłanie, że Bóg jest z nami wczoraj i dziś, ten sam na wieki, jestem z wami, tak. Natomiast, <clears throat> no oczywiście spróbujmy się skoncentrować na kilku takich tutaj ważnych tematach związanych właśnie z tym pogłębieniem, z tym zbliżeniem się do Chrystusa. Tak więc dokumenty Kościoła Powszechnego jasno przedstawiają, na pierwszym miejscu stawiają gruntowną katechezę o Eucharystii, gruntowną katechezę na podstawie katechizmu, na podstawie też nauczania Kościoła, no a <clears throat> nie tylko na podstawie jakichś tam osobistych przemyśleń, bo i ta katecheza powinna być dostosowana do poziomu tych rozmaitych grup na różnych poziomach. Tutaj w Archidiecezji Krakowskiej przewidziano na 1 czerwca <clears throat> sympozjum naukowe i właśnie mówiące na temat ofiary, obecności realnej i Kościoła, uczestnictwo w życiu Kościoła. <clears throat> W każdym bądź razie jest to też chyba bardzo ważny temat, ale oprócz sympozjum, na którym będzie jakaś ograniczona liczba ludzi, myślę, że ważniejsze są te katechezy w parafiach. I tutaj w to możemy się włączyć, tutaj to możemy na pewno potem w jakiś sposób też i tym bardziej, że tu mamy do czynienia z katechetami, <laughs> i możemy liczyć też na to, że ten temat zostanie pogłębiony, tym bardziej, że tak jak mówię, bardzo często jest on tylko traktowany powierzchownie. Drugi ważny aspekt rozwoju, czy też całego Kongresu Eucharystycznego, to jest właśnie podkreślenie bardziej czynnego udziału w świętej liturgii. Czynny udział. Możemy się ograniczyć tylko do tego, że czynny udział to jest to, żeby brać udział w śpiewie, żeby iść do kościoła i tak dalej. Ale pamiętajmy, że czynny udział to jest co innego. Kościół tu zawsze podkreśla i w katechizmie tak to jest powiedziane. Czynny udział to jest zjednoczenie z Chrystusem, który ofiaruje siebie. I dlatego czynny udział w Eucharystii, on musi polegać na tym, że człowiek ofiaruje siebie przez Chrystusa Ojcu albo z Chrystusem Ojcu. No i dlatego też tutaj myślę, że to są rzeczy, które warto podkreślać, a <clears throat> tak tu przywołam chociażby w mojej rodzinnej miejscowości, w Starym Kościele są figury obok ołtarza, figura Dawida, który gra na harfie, i figura Abrahama, który składa swojego syna Izaaka w ofierze. Jedno i drugie przedstawia ofiarę. I to ma streszczać, tak jest przynajmniej w komentarzach w kościele, że to ma wskazywać sposób naszego składania ofiary. Więc również i ten Dawid, który siebie wyraża w tym śpiewie, jest tutaj czymś ogromnie ważnym. No i dlatego mówię to uczestnictwo w Eucharystii musi być potraktowane szerzej, musi być potraktowane właściwie tak, jak tego wymaga Kościół.
No i właśnie jest temat, na którym się chciałem też skoncentrować. Poszukiwanie środków i wykonywanie dzieł społecznych służących ludzkiemu postępowi i sprawiedliwemu podziałowi dóbr, także materialnych, na wzór pierwotnej wspólnoty chrześcijańskiej. No i tak dalej. Oczywiście ten wywód jest dłuższy. Skąd się to bierze? Przecież pogłębienie Eucharystii to jest zjednoczenie się z Chrystusem. Na pewno pogłębienie wiedzy zbliża nas do Chrystusa, bo ukazuje sens tej tajemnicy. Również uczestnictwo w liturgii, czynne uczestnictwo też nas zbliża do Chrystusa. A jak się zbliżymy do Chrystusa, no to oczywiście tutaj dotykamy czegoś ogromnie ważnego, bo Chrystus napełnia nas swoim duchem. Czyli Chrystus inspiruje nas do dostrzeżenia właśnie tych problemów, które są i dotykają nas, żyjących jako Kościół w tym środowisku i w tej konkretnej sytuacji historycznej. Dlatego tutaj musimy, Konstytucja o liturgii świętej już to podkreśla też, że Eucharystia utrwala nam ofiarę krzyża, no i oczywiście krzyża, ale męki i zmartwychwstania, która jest znakiem jedności, węzłem miłości, znakiem troski Pana Boga o człowieka. No gdzie się tego mamy uczyć? Nie przy pomocy różnego rodzaju projektów ideologicznych, ale my, jako ludzie wierzący, mamy klęknąć przy ołtarzu i czy to w adoracji, czy też otwierając katechizm, czy też właśnie zgłębiając tajemnicę naszej jedności z Chrystusem, tam mamy szukać inspiracji do działania w naszym środowisku. Oczywiście to zawsze się dzieje w Kościele. I na pewno to, co jest istotne dla nas, po to przychodzimy na mszę świętą, po to rozwijamy kult eucharystyczny, aby doskonalić się w zjednoczeniu z Chrystusem, który jest Bogiem, ale zawsze od razu znajdujemy podpowiedź. Doskonalić nasze zjednoczenie z Chrystusem, Bogiem, człowiekiem, ale i wzajemnie między sobą. To też trzeba odnaleźć. I to nie na zasadach tylko i wyłącznie socjologii, ale na zasadach, które wynikają z poznania Jezusa Chrystusa.
No tutaj aż się prosi przywołać tekst świętego Jakuba. Religijność czysta i bez skazy wobec Boga i Ojca wyraża się w opiece nad sierotami, wdowami, w ich utrapieniach i w zachowaniu siebie samego nieskalanym od wpływów świata. Ale właśnie, prawdziwa religijność, która wynika z naszego bycia z Chrystusem, wskazuje nam od razu potrzeby społeczne. Nie ma innej tej. I dlatego tak mocno to od Leona XIII. Wcale się nie ma co dziwić, który między innymi poprzez rozwój nabożeństwa do serca Pana Jezusa tak mocno podkreślał wymiar społeczny. Znowu przywołam przykład z mojej rodzinnej parafii. Proszę sobie wyobrazić, że <laughs> mamy ołtarz Najświętszego Serca Pana Jezusa i jest tabliczka z tyłu. Ufundowany przez socjalistów z Łodygowic. To byli jeszcze pobożni socjaliści. <laughs> No ale to było wszystko pod wpływem Leona XIII. Poznawali Chrystusa w Eucharystii, którego bolą problemy społeczne, którymi żyjemy. No i dlatego też trudno, żeby człowiek tego nie podjął. No i oczywiście w kongresach eucharystycznych jest również i ten temat. Spróbuję <clears throat> przejść do takiej refleksji, może bardziej konkretnej. Zobaczcie, my jesteśmy ludźmi zaangażowani w życiu religijnym, w życiu Kościoła. I zauważamy, jak dzisiaj chociażby, pod wpływem tego, co zaistniało w naszej ojczyźnie, pod wpływem problemów i międzynarodowych, uciekamy od wielu tematów. Uciekamy od wielu problemów. No bo taka jest sytuacja. Lepiej się nie angażować, a i tak nie wiemy, do czego to wszystko prowadzi. Denerwują nas. Jak co, to najwyżej przeklinamy rządzących, czy tam innych. No i tak dalej. No i wobec nas wierzących ten człowiek z takim sposobem myślenia staje i zgodnie z naszym sposobem widzenia wynikającym z naszej wiary, ten człowiek jest dla nas wyzwaniem. On nie może być ignorowany. Ten człowiek często ogłupiały fałszywymi informacjami, zmieniającymi się opiniami, różnymi nagonkami. Ten człowiek zdezorientowany w obecnej sytuacji społecznej i politycznej, on staje obok nas.
Często jest to także człowiek zbuntowany wobec struktur. No bo tak jest. To zauważamy. Czy wśród sąsiadów, czy nawet i w rodzinie. Często jest to także człowiek niepewny, pełen niepokojów. Nieraz z kolei nieporadny. Innym razem pewny siebie, zadufany we własne możliwości, który nie da, i z którym nawet nie pogadasz. Ale on staje przed nami i co? Mam się odciąć? Nie wolno mi. Muszę go jakoś podjąć. Jako człowiek wierzący, mówię. Do tego dochodzi ogólna sytuacja zła. Dobro też oczywiście jest, ale <laughs> ja nie chcę powiedzieć, że widzę wszystko źle. Ale zobaczcie, jak nas dotyka bardzo oszukiwanie w reklamach. Przychodzisz, tu czytasz, że jest tak, przychodzisz do sklepu, kupujesz, a to jest zupełnie inna, zupełnie. Często coś tam jest oszukane. Te podstępne propozycje, chociażby przychodzące nam na telefony. Dalej, wykorzystywanie słabszych, ignorancja. Oczywiście wykorzystywanie dzieci. Ale ja myślę też tutaj o tym deprawowaniu w sposób strukturalny, imię fałszywych ideologii. To wszystko nas przygniata. No i co? Co mamy z tym robić? Tu pojawia się cały problem, który podobnie podejmował Leon XIII w XIX wieku. Nam nie wolno tego ignorować. Nam nie wolno być obojętnymi. Oczywiście z tymi konkretnymi ludźmi nie da się nawet często wyjaśniać, pouczać. Nie da się tłumaczyć, to jest jasne. Czasem pozostaje wołanie Pana Jezusa i powtarzanie: żal mi tego ludu, nie? No, ale to już jest dużo. Wzięcie na siebie troszkę tego ciężaru społeczeństwa, w którym żyjemy. Tak brał Pan Jezus zresztą. Tutaj też w tej konkretnej sytuacji też wydaje się ta odpowiedź apostołów, kiedy Pan Jezus pyta, to co, wy też chcecie odejść? No i odpowiedź Pana Jezusa była jasna. No. Znaczy apostołowie mówią, Panie, a do kogo pójdziemy? I to też sobie z tego musimy zdawać sprawę, że do kogo my pójdziemy? Przecież nie będziemy uciekać do ideologii czerwonych i tak dalej.
Może trzeba nam nosić te cierpienia. Może trzeba nam się obarczyć tymi cierpieniami, podobnie jak to zrobił Chrystus. Tylko nie samemu, że ja to muszę robić. Tylko właśnie patrząc na Chrystusa na ołtarzu, ja gdzieś też muszę mieć świadomość, że zjednoczony z Chrystusem tam mam zanieść ten ciężar. I tu muszę sobie zdać sprawę z tego, że myśmy zostali postawieni w tej sytuacji i ten człowiek z tymi problemami, to społeczeństwo jest dla nas zadaniem. Nie rozwiążemy wszystkich problemów, to jest jasne. Ale musimy zdawać sobie sprawę z tych problemów i na miarę naszych możliwości podejmować. Tutaj nie jako gotowe rozwiązanie, ale tak kojarzy mi się akurat dobra okazja, bo jest rocznica objawień świętej Małgorzaty Marii. Przypomnę tylko, że to najgłębsze z objawień, kiedy 27 grudnia po Bożym Narodzeniu ona trwa na adoracji, objawia się jej Pan Jezus. No i mówi jej, żeby daj mi Twoje serce. Oczywiście to jest poezja, także wziął jej serce, włożył do swojego serca, rozpalił ogniem swojej miłości i oddał. I Małgorzata Maria stała się z tej prostej, pokornej zakonnicy, stała się jednak kimś, który działał w Kościele. Zobaczcie, że podobnie było przecież z siostrą Faustyną. I to Pan Bóg się zwraca do takich prostych osób właśnie po to, żeby zmieniać coś w Kościele. Małgorzata Maria była w klasztorze, w którym były 33 osoby, 33 zakonnice. No i niestety, ale pod wpływem jansenizmu, żeby nie obrazić Pana Jezusa, tylko jedna mogła przyjąć komunię świętą danego dnia. A Pan Jezus jej mówi, masz przyjmować codziennie. To zamiast to powiedzieć biskupom, zamiast powiedzieć przełożonym, to on mówi do Małgorzaty Marii. Oczywiście ona doprowadza potem do zmiany. Tylko zobaczcie sposób działania Pana Boga. Nie mówcie, że jesteście niepotrzebni.
Święta Faustyna też, cóż tam prosta, taka prosta to ona nie była, no ale <laughs> mówię, była pokorna, o tym myślę. Zobaczcie, a jednak tyle zmieniła w Kościele. Nie mówmy, że nie potrafimy nic zrobić, ale jaki jest warunek? Pozwolić, by Chrystus wziął nasze serce, przesiąknięte problemami tymi, którymi my żyjemy, żeby je przemienił ogniem swojej miłości. I wtedy znajdziemy rozwiązania dla naszego życia, dla naszego społeczeństwa, dla naszej rodziny, dla naszej parafii. Ale tam trzeba szukać. Właśnie w tej adoracji, w tym zbliżeniu się do Chrystusa, w Eucharystii, a nie w ideologiach, nie w socjologii. Socjologia nam pomoże, ale nie rozwiąże nam problemów. Tutaj widzimy też <clears throat> tę scenę ewangeliczną, którą warto przywołać w tym momencie. Właśnie patrząc na ołtarz, patrząc na Chrystusa w monstrancji. Kiedy, pamiętacie, to jest opis z Ewangelii, kiedy Pan Jezus towarzyszy w rocznicę poświęcenia świątyni. Jest procesja, gdzie przenoszą wodę z sadzawki i polewają ją ołtarz ofiarny. Ta woda spływa oczywiście po ołtarzu ofiarnym i wtedy Pan Jezus mówi: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Niech przyjdzie do mnie i pije, a wtedy strumienie wody żywej popłyną z jego wnętrza. Jedna z interpretacji historycznych to jest to, że to właśnie w ten sposób Chrystus zapowiada ten dar Ducha Świętego i pod wpływem tego, czym my się nakarmimy u Chrystusa, potrafimy potem ożywić życie w naszym środowisku. No to jest to właśnie, co było u świętej Małgorzaty Marii, u świętej siostry Faustyny. Nie mówmy, że nie potrafimy nic zrobić, ale rozwiązania i sposób rozwiązania szukajmy tutaj. Oczywiście nie byłbym sercaninem, jakbym nie zakończył też czymś sercańskim. Otóż tutaj też mam doświadczenie ojca Dehona z tych czasów, Leona XIII, później na ten. Właśnie Ojciec Dehon pracuje w środowisku przemysłowym, wśród robotników wykorzystywanych, no ale oczywiście też często oszukiwanych przez silny marksizm, który wtedy penetrował te środowiska. A on proponuje co innego. By problemy właścicieli fabryk i robotników, by oni wspólnie razem rozwiązywali, klęcząc przed Najświętszym Sakramentem. To przecież jest to samo, o czym tu mówimy. To jest właśnie ta idea. Nie szukajmy rozwiązań tylko i wyłącznie na płaszczyźnie socjologicznej, bo tu często wyprowadzą nas nasze idee osobiste właśnie na manowce. Ale mając poczucie naszej jedności z Chrystusem Zbawicielem, możemy podjąć ten wysiłek przemiany naszego społeczeństwa, naszych środowisk, mocą Chrystusa, mocą tej wody, która wypływa właśnie z wnętrza Chrystusowego. Ale no, trzeba się napić, trzeba <laughs> zaczerpnąć, a wtedy znajdziemy sposób na to. To może tyle, może wystarczy na razie. Myślę, że nie było za długo, nie zdążyliście pospać i <laughs> mogę <laughs> zapłać.